Cześć! Starasz się zmusić swoje pieniądze do tego, żeby na siebie pracowały, ale wciąż odbijasz się od dziwnych pojęć finansowej nowomowy? Dzisiaj rozwiejemy wszystkie wątpliwości na temat obligacji i dowiesz się wszystkiego, co będzie Ci potrzebne do tego, żeby systematycznie zarabiać na tym rynku. Dlatego zapraszam Cię na 3-godzinny wykład, w którym dlatego w ciągu 10 minut wytłumaczę Ci wszystko po kolei i będziesz wiedzieć więcej niż 90% profesjonalistów w bankach. Dzisiaj zapraszam Was na jeden z tych filmów, który może być niesamowicie nudny, ale mam nadzieję, że uda nam się tego uniknąć. Dodatkowo, żeby było ciekawiej, włączymy timer, żebym miał bac nad głową i żebyśmy na pewno zmieścili się w tych 10 minutach. Liczę na to, że znajdziecie sporo wartości w tym filmie. Będzie w nim wszystko w zasadzie, co jest potrzebne do zrozumienia tego, jak działają obligacje. Naturalnie wszystkie sugestie i uwagi bardzo chętnie zobaczę w komentarzach. Tak samo możecie dać mi znać, czy udało mi się stworzyć ciekawy film o nudnym temacie. Dlatego nie przedłużając, zaczniemy od konkretu. Dzisiejsze teoretyczne rozważanie musimy w pierwszej kolejności zacząć od odpowiedzenia sobie na pytanie, co to w ogóle są obligacje. I tak, obligacja to papier wartościowy, instrument finansowy rynku dłużnego. To znaczy, że opiera się on na udzielaniu komuś pożyczki i zaciąganiu długu przez jedną ze stron. Mamy tutaj dwie strony. W pierwszej kolejności są to emitenci, czyli te podmioty, które emitują obligacje, wypuszczają obligacje, jak zwał, tak zwał, i chcą po prostu pożyczyć pieniądze. Po drugiej stronie jesteśmy my, czyli inwestorzy, osoby, które mogą pożyczyć te pieniądze, oczywiście za procent. Jest to taka odwrotna mechanika kredytu, tak? Banki de facto udzielają pożyczek, my płacimy im z powrotem odsetki i oddajemy pieniądze. Tutaj mamy dokładnie to samo, tylko że to my pożyczamy pieniądze emitentom, którzy potrzebują ich na swoje różne cele. Również w tym wypadku mamy termin wykupu obligacji, czyli okres, na jaki pożyczamy te pieniądze i po jakim dostaniemy je z powrotem. Drugą bardzo ważną rzeczą jest wartość nominalna tych obligacji. One najczęściej są w wartości 100 zł lub 1000 zł. Jest to po prostu, żeby łatwiej się liczyło. I ta wartość nominalna to jest tyle, ile my płacimy emitentowi w momencie, kiedy on emituje, wypuszcza obligacje na rynek. Kim jest emitent? Komu możemy pożyczyć pieniądze? Tu opcji jest w zasadzie kilka. Pierwsza, najpopularniejsza, najbardziej znana, Skarb Państwa, są to obligacje skarbowe w takiej sytuacji. Druga, obligacje komunalne, kiedy emitentem i osobą, która pożycza pieniądze, jest gmina bądź zespół gmin. I trzecia, również bardzo popularna, obligacje korporacyjne, kiedy emitentem jest po prostu zwykła spółka prawa handlowego. Emitent to jest najważniejsza informacja, jaką mamy w przypadku obligacji, ponieważ to emitent gwarantuje nam, że odda pieniądze. Musimy ufać naszemu emitentowi, dlatego z natury rzeczy obligacje skarbowe są mniej ryzykowne i lepiej wyceniane niż obligacje korporacyjne.
Można sobie to wytłumaczyć w ten sposób, że pierwsza lepsza firma może mieć większe problemy finansowe niż Skarb Państwa, który obiecuje nam, że odda te środki, kiedy pożycza w przypadku emisji obligacji. Innymi słowy, z emitentem związane jest bezsprzecznie ryzyko i zawsze musimy o tym pamiętać. Im lepszy emitent, tym ryzyko mniejsze i tym mniej musimy się martwić o to, czy dostaniemy swe środki z powrotem. Dodatkowym czynnikiem wpływającym na ryzyko to kwestia tego, że obligacje mogą być emitowane zabezpieczone oraz niezabezpieczone. Zabezpieczone to znaczy, że mamy z tyłu w prospekcie emisyjnym, który jest uzupełniany podczas emisji przez emitenta, informację o tym, że obligacja w razie problemów z jej spłatą jest zabezpieczona na przykład na nieruchomości i możemy wtedy przypuszczać, że w razie problemów nieruchomość zostanie sprzedana, a my dostaniemy środki z powrotem. Nie musi tutaj nastąpić upadłość emitenta. To jest ważne, ponieważ przyspiesza ten proces. Druga opcja to obligacje niezabezpieczone, które takich zapisów nie mają i zwyczajnie musimy wtedy czekać w przypadku problemu ze spłatą, w przypadku upadku emitenta, bo musi do niego dojść już. Musimy ustawić się w kolejce, tak jak inni wierzyciele. Na pocieszenie można powiedzieć, że jesteśmy przed akcjonariuszami spółki. W praktyce wygląda to w ten sposób, że najczęściej obligacje zabezpieczone emitują te podmioty, które muszą dawać zabezpieczenia do swoich obligacji, bo inaczej po prostu by ich nie sprzedały. Przykładowo taka spółka jak Orlen nie emituje zabezpieczonych obligacji, a przynajmniej nie pamiętam, kiedy się to wydarzyło, ponieważ nie martwimy się najczęściej o to, czy Orlen będzie miał środki, żeby nam te pieniądze oddać w przypadku jego obligacji akurat. Wszystko fajnie, pięknie, ale oczywiście jak się zarabia na obligacjach i tutaj naturalnie przychodzi nam do głowy coś takiego jak odsetki. Obligacje mają wpisane w swoją naturę oddawanie odsetek przez emitenta i może się to dziać na zasadzie stałych odsetek, czyli kiedy emitent mówi zapłacę Ci 5% przykładowo w skali roku i raz na rok wypłaca takie odsetki w postaci tych 5% na tym przykładzie, a na koniec w terminie wykupu, kiedy okres obligacji się skończy, wypłaca nam ostatni kupon odsetkowy, bo tak się nazywa to fachowo, razem z resztą środków, które nam był dłużny. Drugą alternatywą jest oprocentowanie zmienne, które jest stanowczo częściej spotykane i tutaj będziecie widzieć w prospekcie emisyjnym taki zapis WIBOR plus marża. I ten WIBOR może być 6-miesięczny albo 3-miesięczny. I to nam mówi od razu dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli przykładowo mamy WIBOR 6-miesięczny, na dzień dzisiejszy to jest 5,85 plus marża 1%, to znaczy, że w skali roku te obligacje zapłacą nam 6,85%. Druga informacja, jaka płynie z tego zapisu, to to, że jeżeli mamy WIBOR 6-miesięczny, to kupon będzie płacony dwa razy w roku. Pewnie dla niektórych z Was bardzo naturalnym pytaniem, jakie się nasuwa, to co będzie, jak zmieni się WIBOR? I tak w dużym skrócie to nic. W trochę większym szczególe możemy sobie to wyjaśnić w momencie, kiedy będziemy odpowiadać na pytanie, jak dokładnie działa i jak naliczane są odsetki od obligacji. W tym celu posłużymy się przykładem. Załóżmy przez chwilę, że mamy do czynienia z fikcyjnymi Obligacjami o zmiennym oprocentowaniu WIBOR 6M, czyli 6-miesięczny, plus 4,15%. Oznacza to po pierwsze, że mamy 5,85 i 4,15, czyli 10% w skali roku, całkiem, całkiem nieźle, oraz że odsetki będą wypłacane dwa razy w roku. Załóżmy również, że te obligacje konkretnie mają wartość nominalną 1000 zł oraz termin wykupu 2 lata, czyli wypłacamy te odsetki 4 razy, a po 2 latach dostaniemy razem z tym ostatnim kuponem odsetkowym nasze 1000 zł, które wydaliśmy na daną obligację. Możemy sobie od razu wyliczyć, że w ciągu pół roku powinniśmy dostać 50 zł, tak? Ponieważ 10% to jest 100 zł, tyle powinniśmy dostać w ciągu roku od danej obligacji, a 50 to pół roku, czyli taki kupon odsetkowy będą nam obligacje wypłacać. Dzieje się to dość systematycznie z biegiem czasu, mniej więcej w ten sposób, gdzie wraz z upływem tego terminu półrocznego naliczane są do każdej obligacji te odsetki systematycznie. To znaczy, że jeżeli po 3 miesiącach chciałbym kupić od Was takie obligacje i ustalamy cenę 1000 zł za obligację, czyli tyle, ile zapłaciliście podczas emisji, to muszę Wam zapłacić najpierw 1000 zł za obligację oraz 25 zł za naliczone już odsetki, które są przypisane do tej obligacji. Po pół roku odsetki są wypłacane i znowu jakby jest wyzerowany ten kupon. Tutaj mamy do czynienia z ceną brudną, czyli razem z tymi odsetkami, te 1000 i 25 zł, o którym mówiłem w przypadku 3 miesięcy, oraz ceną czystą, czyli 1000 zł. To nie jest takie istotne. W kolejnym półroczu dzieje się dokładnie to samo. Naliczane są odsetki i wypłacane nam na konto. Oczywiście tutaj mamy do czynienia z wypłatą brutto. Pamiętajmy o podatku. Ale odpowiadamy sobie na pytanie, co będzie, jak WIBOR się zmieni i na przykład w trakcie tego drugiego okresu odsetkowego będziemy mieć WIBOR 3,85. Czy coś się zmieni z naszą wypłatą? W tym półroczu nic zupełnie, ponieważ odsetki naliczane są na początku okresu odsetkowego, a na początku naszego okresu odsetkowego WIBOR wynosił jeszcze 5,85, czyli do końca tego pierwszego roku trwania obligacji mamy 10%. Natomiast po roku będziemy mieć już zaliczoną zmianę WIBOR-u i zmianę oprocentowania, ponieważ mamy oprocentowanie zmienne. W związku z tym nasze obligacje będą płacić 8% w skali roku po zmianie i zostanie to naliczone w kolejnym okresie odsetkowym, czyli od pierwszego roku. Innymi słowy, naliczone tutaj zostanie 40 zł i w kolejnym okresie również 40 zł, czyli przez pierwszy rok zarobiliśmy 10% na tych obligacjach, a przez drugi 8% ze względu na to, że nam się WIBOR zmienił. Zupełnie inną istotną kwestią jest to, że mamy rynek wtórny obligacji i o tym mam cały film, a w zasadzie o strategii na ten temat mam cały film, więc też zachęcam do zapoznania się. Jednak w przypadku rynku wtórnego jest jedna bardzo, bardzo istotna rzecz, o której trzeba pamiętać, czyli cena tych obligacji.
Pamiętaliście wartość nominalną, czyli to, ile zapłaciliście za obligację na samym początku. Można również sprzedawać obligacje taniej, drożej i to się wszystko dzieje na rynku Catalyst, czyli na rynku wtórnym obligacji. Realnie możemy liczyć na to, że kupimy obligacje procent, dwa taniej, być może nam się uda je trochę drożej sprzedać i to wszystko wpływa na finalne stopy zwrotu, jakie uzyskujemy z tych obligacji. Teraz warto odpowiedzieć sobie na pytanie, co wydarzy się, jeżeli zapłacimy za obligację 2% taniej. Przykładowo. Wróćmy na chwilę do naszej obligacji, którą już znamy, czyli tej 10%, później zmiana WIBOR-u. Załóżmy, że kupujemy taką obligację po pierwszym roku jej trwania i będziemy mieć ją jeszcze rok czasu. Kupujemy ją 2% niżej, czyli za 980 zł, a wypłacane odsetki, tak jak ustaliliśmy wcześniej, to będzie to 8% w skali roku, no bo zmiana WIBOR-u miała miejsce. Czyli to, na co my liczymy w przypadku kupna tej obligacji, jak kupujemy ją po te 980, to po pierwsze dwie wypłaty kuponów odsetkowych po 8% w skali roku i tutaj odsetki naliczone są zawsze od wartości nominalnej, czyli 1000 zł dla tej obligacji oraz zarabiamy dodatkowo 2%, ponieważ kupiliśmy od kogoś te obligacje taniej. Innymi słowy, przez ten rok zarabiamy nie 8%, tak jak osoba, która miałaby te obligacje wcześniej, tylko dzięki kupnie ich taniej zarabiamy w sumie 10%, czyli tyle, ile oryginalnie miały nam zapłacić mimo zmiany WIBOR-u. Mam nadzieję, że udało mi się skrótowo wyjaśnić rynek obligacji, to jak liczy się ich odsetki, jak na nich zarabiać. Oczywiście strategię wykorzystania tych obligacji to jest zupełnie inny film. Tutaj liczyłem na przybliżenie Wam tej teorii, bo wiem, jak często odpychające i trudne jest przebrnięcie przez te wszystkie finansowe terminy i taki slang ekonomiczny, którym często profesjonaliści posługują tak odruchowo, a realnie jest nam trudno po prostu nadążyć, zwłaszcza jak dopiero zaczynamy swoją przygodę z inwestowaniem. Więc ten film jest takim wstępem do, mam nadzieję, jeszcze wielu innych, w których te podstawowe terminy ekonomiczno-finansowe będę przybliżał i mam nadzieję, że udało mi się chociaż trochę Wam ułatwić funkcjonowanie na razie na rynku obligacji.